Pogrzeb Gabriela Seweryna. Ksiądz zaczął od poruszającej przemowy. Serce pęka. Pogrzeb Gabriela Seweryna odbył się 6 grudnia. Jak pożegnano celebrytę z programu Królowe Życia. Uroczystości rozpoczęły się punktualnie o godzinie 12:00. Ksiądz rozpoczął od pełnej emocji przemowy. Gabriel Seweryn nie żyje. Informacja o śmierci Gabriela Seweryna pojawiła się w mediach 28 listopada. Gwiazdor Królowych Życia zmarł w szpitalu w Głogowie, do którego zgłosił się z silnym bólem w klatce piersiowej i problemami z oddychaniem. Podobne dolegliwości mężczyzna odczuwał już pół roku wcześniej, gdy na swoim Instagramie informował o nieoczekiwanej hospitalizacji i pozdrawiał obserwatorów na Instagramie. Tym razem zdecydował się wezwać pogotowie, ale gdy pojawiła się karetka, doszło do dramatycznych scen. Ratownicy odstąpili od czynności, a celebryta postanowił nagrać wideo i opowiedzieć, co się z nim dzieje. Pogotowie, jaki cyrk odstawia. Zamiast mi pomóc K gwiazdka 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 A. Zobaczcie, oni tu stoją. Mnie tu dusi i nikt nie chce mi pomóc. Ja naprawdę umrę. Ja chcę, żeby ludzie wiedzieli, jakie mam problemy. Naprawdę pokaż mnie, niech zobaczą, że to ja jestem. Tu mnie dusi. Zamówisz taksówkę? Mówił podczas relacji na żywo na Instagramie. Natychmiast zareagowali również przedstawiciele służb medycznych, którzy ze swojej perspektywy wytłumaczyli, co zaszło przed pracownią Gabriela Seweryna. Karetka była na miejscu. Na miejscu podjęto również interwencję policji z uwagi na to, że sam pacjent pan Gabriel, jak i osoby towarzyszące były agresywne. Łącznie z tym, że grozili zespołowi ratownictwa medycznemu, czytamy na łamach Faktu. Pogrzeb Gabriela Seweryna. Kiedy? O co prosił? Kilka dni po śmierci celebryty do sieci trafił nekrolog informujący o pogrzebie. Jako pierwszy opublikował go jego były partner, czyli Rafał Grabias, z którym był związany przez 18 lat.
Pogrzeb Gabriela Seweryna odbył się 6 grudnia o godzinie 12:00 w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krzepowie. Zgodnie z ostatnią wolą zmarłego, został on pochowany w jednym z jego ulubionych futer. W pierwszej części pożegnania uczestniczyła jedynie najbliższa rodzina, która pożegnała go przy otwartej trumnie. Pogrzeb Gabriela Seweryna. Przemowa księdza. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się punktualnie o godzinie 12:00 w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krzepowie w Głogowie. Pierwsza część miała charakter zamknięty. Uczestniczyła w nich jedynie najbliższa rodzina i przyjaciele, którzy zgromadzili się przy trumnie. Ksiądz rozpoczął mszę od wspomnienia Gabriela Seweryna. Przyznał, że dobrze znał jego rodzinę, a nawet bywał w rodzinnym domu celebryty. Ostatni raz mieli widzieć się 2 lata wcześniej na urodzinach jego mamy. W głosie kapłana słychać było ogromne poruszenie. Poniżej zdjęcia z ostatniego pożegnania.